Panowie i panie, powstał projekt ustawy wprowadzającej 14. emeryturę jako świadczenie wypłacane co roku. Pewna jest też trzynastka i to dla każdego, bez względu na dochód. Jak informuje Gazeta Polska Codziennie, w Sejmie odbyło się już pierwsze czytanie rządowego projektu ustawy. I wiecie co? Trzynastki, czternastki, 800+, kredyty refundowane z budżetu, darmowe leki, rozdawnictwo sprawi, że niedługo będziemy mieli inflację na poziomach z Turcji czy Argentyny. Nie straszę, takie są fakty. Jak powiedział klasyk, wy ludziom nie musicie dawać, wystarczy, że przestaniecie im zabierać, a ludzie sami sobie poradzą. Nie kwestionuję, że seniorom brakuje pieniędzy, ale gdyby rząd pozwolił wolnemu rynkowi na funkcjonowanie i nie kradł za pomocą wysokich podatków oraz inflacji, to rodziny miałyby tyle pieniędzy, że babcie i dziadkowie nie musieliby się martwić o jutro. Wracając do 14. emerytury. Świadczenie otrzyma około 8,3 miliona emerytów i rencistów, a trafi do nich łącznie 12 miliardów złotych. 14. emeryturę w pełnej wysokości dostaną osoby pobierające świadczenie nie wyższe niż 2900 zł brutto. 6,8 miliona emerytów otrzymają w pełnej wysokości, a 1,5 miliona osób pomniejszoną na zasadzie złotówka za złotówkę, powiedziała w Sejmie prezentująca projekt ustawy minister rodziny Marlena Maląg. Żeby otrzymać 14. emeryturę, nie trzeba będzie składać żadnego wniosku. Będzie ona na poziomie co najmniej emerytury minimalnej, ale w sytuacji konieczności wsparcia seniorów Rada Ministrów będzie mogła podwyższyć jej wysokość. 13. emerytura w tym roku została wypłacona w kwietniu na łączną kwotę 8,1 miliarda złotych. Premier Morawiecki podkreślił, że polityka prowadzona przez rząd Prawa i Sprawiedliwości koncentruje się wokół wsparcia osób starszych. Jak miło. I wiecie co? Ludzie się cieszą, że coś dostaną od rządu, chociaż nie wiem, chyba społeczeństwo staje się coraz bardziej świadome, albo to może osoby w moim towarzystwie, ale coraz częściej słyszę, że ludzie rozumieją, że socjalizm to złe rozwiązanie, że 800+ spowoduje, że będziemy biedniejsi, że rząd wyciągnie pieniądze z kieszeni jednym, a da drugim, że to tylko i wyłącznie zagrywka polityczna, która w rzeczywistości niszczy nasz kraj. Przyjęcie nowej ustawy jest kolejnym ważnym kamieniem milowym na drodze do poprawy losu, do godnego życia dla wszystkich naszych babci i dziadków, powiedział premier Morawiecki. Gdybyście nie kradli, to rodziny miałyby wystarczająco pieniędzy, żeby babcie i dziadkowie nie musieli się niczym martwić. Subskrybuj, lajkuj. Nara!